Wyobrażasz sobie? Umówiłam się na strzyżenie do Jean-Louis Ludovic.
Kto chętny do walki z niesamowitym Szczotą? <laughs> Jego język ra... Wiedźminie, weźmiesz udział?
Nie wykluczam.
Żebyś ty się, chłopie, zaraz srogo nie zdziwił. Tu się, uważasz, wiesz, liczy intelekt, a nie sama siła.
Szczota to nie jest zwykły zawodnik.
Szczota? Hmm. Nigdy nie słyszałem takiego imienia.
Niepomijanie należy oceniać wartość przeciwnika. Pan Szczota to waleczny rymarz, a sile jego ciosów dorównuje tylko celność ripost.
Dobra, zaczynajmy.
Aha, już trzęsiesz portkami jak wierzba liściami.
Mieliśmy się bić zgodnie z zasadami.
Tak? Co ci powiem, to ci powiem. Ale jedno to ci na pewno powiem, że nie przegadasz mnie, psie.
Masz słabe zaczepki, każdy to wie. Nie marnujmy czasu. Bijesz się czy nie?
Na bitkę nie powiem, przyjdzie jeszcze pora. Tymczasem z ciebie, siwy, wyłazi obora.
Twoja gęba ma kolor pomidora. Na twoim miejscu szukałbym znachora.
Poszukam, poszukam, nie ma wątpliwości, bo będzie znachor musiał poskładać ci kości.
Lepiej nie wywołuj mojej złości, bo jak skończymy, będziesz skamlał litości.
No, tam zara litości. E, te, no, no chyba ty. No, muszę przyznać, umiesz człowiekowi ładnie wygarnąć. Wygrałeś.
Nie będziemy walczyć?
A po co? Przecie mówię, że wygrałeś.
Wiedźmin zwycięski! Pokonał Szczotę jego własną bronią!
Przegadałeś mnie, ale tylko dlatego, że jestem dzisiaj nie w formie. Inaczej bym cię zmiażdżył.
Ta, jasne.
Jeszcze dwóch przeciwników przed tobą, zanim będziesz mógł stanąć do walki z mistrzem. Cicha moc zazwyczaj jest w górnym mieście, niedaleko zaułka Szalbierzy, a Kolos na największym dziedzińcu San Sebastian.
Witajcie, messie. Potrzebujecie czego?
Pokaż. Do zobaczenia.
Życie bywa w Beauclair kosztowne.
Co to za porządki? Czemu nikt się tym nie zajmie?
Za to śmierć można dostać za darmo.
O co chodzi?
A wyście może w sprawie ogłoszenia? Mistrz Wiedźmiński?
To ty masz problem z jakimiś hałasami na cmentarzu?
Tak, tak! Wygląda na to, że tylko ja. Nikt inny się nie pofatygował, żeby się tym zająć, a, a hałasy wszyscy słyszą. Byłem z tym u Gwardii Książęcej. Podobno nic nie znaleźli, ale kto ich tam wie, czy, czy w ogóle szukali. To co mam zrobić? Sam się po cmentarzach szwendać?
Te hałasy powtarzają się regularnie?
Co noc! Ja tu zaraz obok mieszkam, to słyszę wyraźnie, jakby mi kto trąbkę do ucha przystawił.
Kurwa! A potem je, łobudu! No, coś jakby niedźwiedź pierdolnął w kredens. No.
Hmm, rozumiem. Zajmę się tym. Były jakieś ofiary? Albo zaginął ktoś ostatnio w okolicy? Czy to tylko hałasy?
Nie, nikomu nic się nie stało na szczęście. A, a co, myślicie, że to może być jakiś potwór?
Może, ale nie musi. Równie dobrze mogą to być hieny cmentarne albo jakiś bezdomny. Przekonamy się.
Sam już nie wiem, co gorsze. No nic. W każdym razie ruszajcie, mistrzu.
Każdy jeden tylko pić daj, jeść daj.
Nic się nie bój, tutaj jest takie powietrze, że...
Kolejne morderstwo straszliwej bestii! Milton de Peyrac Peyran padł ofiarą własnego tchórzostwa! Bestia z Beauclair znowu uderzyła! Obywatele! Strzeżcie się bestii! Nawracajcie się i wierzcie w dobrą księgę! Panie i panowie! Firma Dupont i synowie! Wszystko tanio i solidnie! Kupuj dziś, co miałeś kupić jutro!
Witajcie. W czymś pomóc?
Witaj.
Wiedźmin ze szkoły Wilka w Toussaint. <laughs> O, witaj! Jestem Zdrawko Fertner.
Geralt z Rivii. Skąd ten entuzjazm? Masz dla mnie zlecenie?
Nie chodzi o łowy na potwora, ale na pewno będziesz zainteresowany. Jestem zbrojmistrzem i od lat na próżno poszukuję arcymistrzowskich schematów zbroi wiedźmińskich.
Słyszałem o nich. Wiem też, że są bardzo rzadkie.
Szczęśliwie odkryłem, że ich właściciele zawędrowali w końcu do Toussaint. I wiem nawet, gdzie ich szukać. Potrzebuję tylko wspólnika, który pomoże mi je odzyskać.
Skoro wiesz, gdzie są, to czemu sam ich nie odszukasz?
Nie jestem typem awanturnika. Z całym szacunkiem. Zresztą, kto za mnie będzie obsługiwał klientów, jeśli wyruszę na wyprawę? Nie, wolę to zostawić w rękach kogoś, kto się zna na takich rzeczach. Dostarcz mi schematy, a ja wykonam dla ciebie, co tylko będziesz chciał.
Ciekawe. Jak to możliwe, że schematy są akurat w Toussaint?
Tutaj rezydował nieżyjący już legendarny elfi mistrz płatnerstwa Tien Sale. Wiedźmini z całego świata zjeżdżali do niego tylko po to, żeby wykonał dla nich zbroję.
Słyszałem o nim. Ponoć był najlepszy.
Dlatego liczył sobie słono za usługi. Wiedźmini imali się najtrudniejszych zleceń, żeby móc mu zapłacić. Niektórym się nie powiodło i zginęli, a przywiezione przez nich schematy nadal powinny leżeć tam, gdzie ich szczątki.
Rozumiem pomysł na zdobycie schematów. Tylko skąd wiadomo, gdzie szukać tych szczątków?
Tak się składa, że Tien Sale był moim nauczycielem. Wszystkie historie o zaginionych wiedźminach znam z pierwszej ręki. To, czego się dowiedziałem, ostatecznie zniechęciło mnie do szukania samemu. Zawrzyjmy umowę. Powiem wszystko, co wiem, a ty poszukasz schematów i w zamian pozwolisz mi sporządzić ich kopię.
Jak to się stało, że elfi mistrz wziął człowieka na czeladnika?
Gdy byłem jeszcze smarkaczem, to pomagałem przy płatnerstwie mojemu ojcu. Mistrz Tien Sale zobaczył kiedyś moją robotę. Był pod wrażeniem, więc zaproponował, że weźmie mnie na czeladnika. Dopiero teraz rozumiem, jaki spotkał mnie zaszczyt. Wiele lat później mistrz zginął z ręki rasistów. Chociaż nauczył mnie wszystkiego, to nie zdążyłem pod jego okiem przejść egzaminu i samemu zostać arcymistrzem. Dzisiaj wiem, że w tym fachu nie mam sobie równych. Jednak dopóki nie wykonam arcymistrzowskiej wiedźmińskiej zbroi, nie będę miał pewności, czy doścignąłem nauczyciela.
Gdzie mam szukać tych schematów?
Wiem o pięciu zaginionych wiedźminach. Każdy był z innej szkoły. E, wilka, gryfa, kota, e, niedźwiedzia oraz mantikory. Od którego mam zacząć?
Opowiedz mi o Wiedźminie ze szkoły Wilka.
Nazywał się Adon. Dobrze go pamiętam. Mistrz go polubił i pomógł mu znaleźć niebezpieczne, ale dobrze płatne zlecenie. Kilka lat temu Toussaint odwiedziła wyprawa archeologiczna z Castelgropin. Wypytywali mojego mistrza o elfie ruiny Termes. Mistrz zdradził im, gdzie to jest, ale Przestrzegł ich przed czającym się niebezpieczeństwem i polecił im Adona jako ochroniarza.
A konkretnie o jakich niebezpieczeństwach była mowa?
Legenda mówi, że w podziemiach Termes krążą upiory. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale po uczonych i po Wiedźminie ślad zaginął.
Czy możesz mi powiedzieć o Wiedźminie ze szkoły Gryfa?
No, to było ze dwieście lat temu. Ale mój mistrz dobrze go pamiętał. Tamten Wiedźmin był dziwny. Nie był wyprany z emocji jak inni. Twierdził, że przyjął jakieś zlecenie w forcie Usar i chciał się dozbroić. Miał ze sobą schematy, wpłacił zaliczkę, ale nigdy już się nie pokazał. Ponoć pewnej nocy wyjechał z fortu, gdzie się zatrzymał i już nigdy nie wrócił.
Wiadomo, gdzie się udał?
Nie, ale odjechał w pośpiechu, więc może zostawił coś po sobie. Warto poszukać w Usar, mimo że teraz to już tylko ruiny.
Porozmawiajmy o Wiedźminie ze szkoły Kota.
Jakiś rok temu Bartolomé de Lonay, książęcy płatnerz, poprosił mnie, bym potwierdził autentyczność wysłanego mu wiedźmińskiego schematu. Pracował nad nowym uzbrojeniem dla książęcej gwardii i jakiś wiedźmin ze szkoły Kota chciał mu sprzedać receptury na wykonanie pełnego rynsztunku, które byłyby bardzo pomocne.
I to rzeczywiście był wiedźmiński schemat? Jesteś pewien?
<laughs> Ponad wszelką wątpliwość. No szkoda, że Delonay nie pozwolił mi go skopiować. Był cały roztrzęsiony. Bał się, że Wiedźmin może go po prostu zabić dla pieniędzy. Zresztą <laughs> może miał rację. No. Wkrótce potem po Delonaju zaginął wszelki ślad. Poszukałbym wskazówek w jego dawnym domu, ale posiadłość popadła w ruinę i teraz jest tam zbyt niebezpiecznie.
Opowiedz mi więcej o Wiedźminie ze szkoły Niedźwiedzia.
O Wiedźminie? Hmm. To było krótko po tym, jak mistrz Tien Sale przyjął mnie do terminu. Pamiętam wielkiego Wiedźmina z medalionem o kształcie łba niedźwiedzia, który targował się jak przekupka.
Wiedźmini z zasady nigdy nie śmierdzą groszem.
A tamten też bogaty nie był. W każdym razie Wiedźmin przyjął zlecenie na wykonanie zadania w winnicy Tufo, gdzie zawalił się budynek. Obiecał dostarczyć pieniądze po wykonaniu zlecenia. Czas mijał, a niedźwiedź nie wracał. Mistrz wysłał mnie do Tufo, żebym zasięgnął języka i okazało się, że Wiedźmin przyjął zlecenie, a wkrótce potem zniknął. Tyle wiem.
Szkoła Manticory. Niewiele wiem na jej temat. Choć dawno temu nosiłem wykonany tam pancerz.
Mistrz twierdził, że Manticora ma swoją warownię na Dalekim Wschodzie. Jakieś sto lat temu przybył stamtąd niejaki Merten. Zrobił na moim mistrzu złe wrażenie. Śmierdział jak krasnoludzka gorzelnia i ponoć strasznie się awanturował. Tien Sei zamknął mu drzwi przed nosem i powiedział, żeby wrócił jak wytrzeźwieje, bo z pijakami gadać nie będzie. Wiedźmin jednak nigdy nie wrócił. Podobno wdał się w jakąś pijacką burdę z gwardią książęcą i został aresztowany. Więzienie Bastuan, w którym go osadzili, jest już od lat w ruinie. Ale może tam warto zacząć poszukiwania.
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
Powodzenia na szlaku!
Bestii, nawracajcie się i wierzcie w dobrą księgę! Hrabia Borriello Alvarez zaprasza na odczyt.
Witam, witam szanownego pana w najlepszym sklepie wielobranżowym Dupont i Synowie. Satysfakcja gwarantowana.
Pokaż, co tam masz. Skoro tak sobie gawędzimy, to może szybka partia gwinta.
To u mnie zaopatruje się dwór księżnej pani.
A kogo tam obchodzi nasza bida?
Słuchajcie, mieszkańcy Beauclair! Najjaśniejsza pani zatrudniła Wiedźmina do...
Zapraszam. Zioła świeżo zebrane, suszone, sproszkowane. Czego dusza zapragnie.
Zobaczmy, co tam masz.
Ziółka ziółkami, ale zagrajmy w gwinta, co?
Skrótami chadzasz? Uważaj, żeby ziół nie podeptać.